Jeśli malujesz się codziennie, a masz skłonność do trądziku, jest bardzo ważne, żebyś wiedziała, jak zrobić prawidłowo demakijaż w domu. Jeśli będziesz prawidłowo oczyszczała skórę, Twój trądzik może się zmniejszyć, a na pewno nie będzie się pogłębiał. Jeśli masz ochotę zobaczyć, jak zrobić to w odpowiedni sposób, zapraszam Cię do obejrzenia kolejnej części.
Do oczyszczenia skóry z makijażu będziesz potrzebowała mleczka do demakijażu, żelu oczyszczającego, toniku, opaski na włosy i ręcznika papierowego.
Mniej więcej jedną łyżkę stołową mleczka wyciśnij na dłonie i rozprowadź na całej twarzy. Bardzo dokładnie masuj całą twarz, okolice włosów, skrzydełka nosa, brodę. Zwróć uwagę na wszystkie miejsca, w których szczególnie gromadzi się makijaż. Po około minucie masowania dołóż odrobinę mleczka i umyj oczy. Całość spłucz letnią wodą pod kranem i osusz ręcznikiem papierowym. W kolejnym kroku w podobny sposób umyj twarz żelem do mycia twarzy. Ponownie bardzo dokładnie masuj całą twarz kilka minut. Idealnie jest umyć twarz żelem dwa razy, aby na pewno usunąć pozostałości tłuszczu z mleczka. Ponownie zmyj letnią wodą i osusz ręcznikiem papierowym. Pamiętaj, aby nie używać żelu do twarzy z drobinkami, bo może on rozsiewać wypryski. Następnie spryskaj twarz tonikiem. Po prostu rozprowadź go dłońmi na skórze. Następnie rozprowadź krem nawilżający na całą twarz i okolice oczu. Jak zapewne zauważyłaś, w demakijażu dla skóry trądzikowej w ogóle nie używamy płatków kosmetycznych. Będzie to zapobiegało niepotrzebnemu tarciu, które mogłoby rozsiewać zmiany trądzikowe. W opisie pod tym filmem znajdziesz propozycje kosmetyków drogeryjnych, które dobrze sprawdzą się przy demakijażu i oczyszczaniu skóry trądzikowej. Zachęcam do subskrybowania kanału i odwiedzenia naszej strony internetowej misjaperfekcja.pl.